Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica i wszyscy święci. Witam Was serdecznie z pięknych Suwałk, zimowych, zaśnieżonych. Dzisiaj będziemy się modlić, kochani, w Waszych intencjach, wszystkich, co piszecie w komentarzach. Jeśli macie takie intencje w sercu, to proszę piszcie na naszym radio. My w tych intencjach będziemy się codziennie modlić. Zapraszamy też codziennie na audycję Kwadrans z Psalmami. Jest na naszym radio, na stronie i na YouTubie. Zachęcamy wszystkich słuchaczy, którzy są na naszym radio, żeby też subskrybowali kanał na YouTubie, który mamy o tej samej nazwie. Zachęcamy Was, kochani, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to proszę subskrybujcie, to nam pomoże w rozwoju i dotarciu do większej ilości ludzi. A dzisiaj będziemy się modlić drugą tajemnicą światła, wesele w Kanie Galilejskiej.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, <clears throat> łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę. Cieszę się, że mogę razem z Wami się modlić i wzajemnie wspierać modlitewnie. To wielki dar od Boga. Dziękuję codziennie za ten dar, dar naszego radia, modlitewnego Radia Rodziny Czekałów, bo to radio jest tak naprawdę Waszym radiem. To Wy tu jesteście, Wy się modlicie, dzięki temu my jesteśmy i modlimy się. Ja dziękuję za swoją kochaną żonę, która to właśnie wymyśliła te radio poniekąd z inicjatywy modlitewnej koleżanki. I dziękuję za córeczkę. Tak więc, kochani, proszę o modlitwę za moją kochaną żonę, najpiękniejszą na świecie, bo warto było się modlić trzydzieści pięć lat. No, bo jestem teraz szczęśliwym mężem, bo mam najpiękniejszą, najfajniejszą żonę na świecie. Tak więc, kto szuka męża, a tacy są dziewczyny i chłopacy, modlimy się też o dobrych mężów za wstawiennictwem świętego Józefa.
Nie traćcie nadziei. Ja się modliłem trzydzieści pięć lat, wiele pielgrzymek do Lichenia i po wszystkich sanktuariach Polski i Europy, aż się znalazła. Tak więc warto się modlić i nie upadać na duchu, bo na pewno się znajdzie ta druga połóweczka. A dzisiaj Wam życzę miłego wieczorku. Chyba jest sanatorium miłości, o ile dobrze mi się dobrze pamiętam. Tak więc będzie co zobaczyć przy kawce i herbatce. I widzimy się jutro. Ja Was będę witał o piętnastej z pięknej Suwalszczyzny. Trzymajcie się, zostańcie z Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.